Cześć, witam Cię serdecznie, z tej strony Rafał Stępień i w tym materiale chcę pokazać Ci, jak zrobić w prosty sposób logo na swoją stronę internetową, nawet właśnie z przezroczystym tłem, zupełnie za darmo, także zapraszam. I narzędzie, które tutaj będziemy wykorzystywać, to jest Photopea. Znajdziesz ją pod adresem właśnie tutaj, photopea kropka com. Jest to taki, można powiedzieć, mini Photoshop. Podobne ma zasady działania, ale nie musimy tutaj instalować żadnych dodatkowych oprogramowań na swoim komputerze. Zatem przechodzimy teraz do działania i jak korzystamy z tego programu, jak możemy stworzyć własne logo za darmo. W pierwszej kolejności to oczywiście wchodzimy na stronę, następnie sobie tutaj wybieramy nowy projekt i ustalamy nazwę projektu. Musi, nie musimy wpisywać, ale możemy. Następnie szerokość i wysokość naszego loga. Tu mam ustawione na tysiąc dwieście na trzysta pikseli, czyli będę miał takie prostokątne logo. Jeśli chcesz mieć kwadratowe, to oczywiście tutaj sobie ustaw na przykład pięćset na pięćset pikseli. Tutaj jaki rozmiar, to jest ciężko w sumie powiedzieć, jaki by był najlepszy, w zależności gdzie te logo będziesz wykorzystywał, wykorzystywała, czy tylko na stronie, czy później chcesz jeszcze sobie gdzieś to wykorzystać na przykład, nie wiem, na koszulkach, czy na jakimś swoim biurowym papierze, no to to będzie już zależne od tego. Ja tutaj wykorzystam rozmiar tysiąc dwieście na trzysta, tak żeby było tutaj widoczne to moje działanie. Następnie możemy sobie wybrać, jakie chcę mieć tło dla tego loga. Może być to białe, czarne, przezroczyste. Oczywiście później też możemy to zmienić. Wybiorę tutaj na początek na białe i klikam tutaj utwórz. I mamy tutaj właśnie obszar roboczy. To jest właśnie ten prostokątny kształt naszego loga. Po lewej stronie mamy różne narzędzia. U góry też pasek z opcjami oraz narzędziami. I po prawej, po prawej stronie również jeszcze pasek z narzędziami. Tutaj jeszcze jest taka belka z reklamami, bo to jest darmowe narzędzie, także tutaj są jakieś reklamy. Można je tutaj powyłączać. No ja sobie już powyłączałem. Tutaj jakaś jedna po prostu została. Jak wyłączyć te reklamy, to tutaj klikamy w Change Consent i po prostu tutaj tak właściwie wszystko odznaczamy i, i, i żeby po prostu nam to nie wyświetlało reklam. Taki tip. Potwierdź wybory. No. Zostaje tylko taka jakaś jedna, której nie da się wyłączyć. No ale już mniej to uciążliwe niż tutaj jakieś kilka. Dobra, czyli mamy tutaj obszar roboczy i jak tutaj działamy. Można zauważyć, że po prawej stronie tutaj mamy warstwy, czyli będziemy mieć jakby kolejne elementy naszego loga. Mamy tło, pierwsza warstwa, później dodamy na przykład jakiś obrazek, ikonę, to będzie druga warstwa, a na przykład trzecia będzie już jakiś tekst i w ten sposób będziemy mogli sobie robić jakieś operacje, jakieś edycje na danym elemencie. Dobra, teraz potrzebujemy jakiś obrazek, jakąś ikonę, wektor, który można by było właśnie wykorzystać jako logo. Tutaj przygotowałem dla Ciebie cztery takie miejsca, gdzie możesz znaleźć darmowe loga bez wskazywania źródła. Pierwszym z nich jest to Icon Monster, to jest ten adres. Jest tutaj kilka jakichś właśnie ikonek, które można by było, mogłyby posłużyć za logo. Można oczywiście wybrać sobie z dwa, trzy i połączyć je ze sobą i w ten sposób jakoś właśnie pokombinować, żeby stworzyć jakieś ciekawe logo. To jest pierwsze. Jak pobieramy stąd, po prostu klikamy dane logo, następnie wybieramy format, czy to ma być rozszerzenie S V G czy P N G. Jeśli chodzi tutaj o Photopea, ona obsłuży oba te rodzaje rozszerzeń, także można powiedzieć, że bez znaczenia. Jedynie co, no to w przy-, przypadku P N G mamy tutaj jeszcze możliwość zmiany na przykład koloru tego, tej ikony, ale to mniej jest istotne, bo możemy ten kolor zmienić również w Photopea. I co? Jeśli mamy P N G na przykład, klikamy tutaj Agree to the License Agreement. Tutaj można właśnie sobie otworzyć w nowej karcie i zobaczyć, gdzie możemy wykorzystać te loga, czyli tutaj niekomercyjnie i komercyjnie, bez właśnie podawania atrybutów źródeł. Zaznaczamy tutaj, że się zgadzamy, klikamy download, no i nasza ikona tutaj się pobrała. To jest pierwsze miejsce. Drugie miejsce to jest manypixels kropka co. I tutaj wybieramy Resources i Free Icons, możemy też Free Illustration. Zobaczmy na początek Free Icons. I tu mamy różne ikony, View More. Możemy sobie podglądnąć więcej, albo tutaj coś wpisać, jakąś frazę, żeby coś odszukać, nie wiem, home na przykład. Mamy coś z domkami, water. To oczywiście po angielsku te frazy należy wpisywać. Możemy też usunąć i tylko na przykład w danej kategorii sobie coś tutaj pokazać. Ad design, nie wiem, business analytics. Także można coś ciekawego tutaj znaleźć. Jeśli jakaś kolorystyka nam nie odpowiada, to czasami można, można nawet się tym nie przejmować, bo za pomocą Photopea możemy to zmienić. To jest drugie źródło. I jak tutaj pobieramy? Bardzo podobnie, powiedzmy, wezmę to. Klikamy w tę daną ikonę i wybieramy sobie, jaki tutaj rozszerzenie tego, tej ikony nam, nas, nas interesuje. Wybieram na przykład P N G, klikam i nam się to pobiera.
Kolejne źródło to reshot kropka com. Tutaj wybieramy sobie kategorię, ikony. Możemy tutaj właśnie wpisać jakąś frazę, dajmy home dla przykładu. Mamy tutaj różne rodzaje właśnie jakieś ikony. Też możemy coś wybrać, które by nas tutaj coś interesowało. Powiedzmy, o, ta nawet bardzo fajna. Klikamy i co? Download S V G. Mamy pobrane. Kolejne źródło to myślę, że już znana wielu osobom strona pixabay kropka com. Tutaj również możemy wpisać sobie home. Zmieniamy tutaj na vector graphic. Dajemy Enter i mamy jakieś różne tutaj właśnie grafiki, które można by było zastosować sobie jako logo. Jak tutaj pobieramy, no coś może wybiorę, tak na przykład zobaczę kolejną stronę, czy jest coś ciekawego. No podałem tutaj właśnie specjalnie kilka tych, em, stron, źródeł, bo nie zawsze w jednym miejscu znajdziemy coś interesującego. No nic, dobra, wybiorę tutaj po prostu taki zwykły domek, żeby pokazać, jak można pobrać. Klikamy tutaj Free Download i wybieramy rozmiar. Tutaj nam wystarczy w sumie ten najmniejszy. Możemy też S V G, no to już w zależności co potrzebujemy. Tutaj nam wystarczy ten. Dajemy download i nam się tutaj pobiera. Ok, to jest to. Wracamy tutaj do naszej, e, Photopii i dodajemy tutaj obrazek. W jaki sposób? Możemy go po prostu tutaj przeciągnąć w ten obszar. Wtedy nam się on tutaj doda. Następnie możemy tutaj zmienić jego rozmiar, zmienić miejsce położenia. Jeśli stwierdzimy, że rozmiar, miejsce położenia jest ok, to tutaj klikamy tą fajkę. Jeśli nam coś nie pasuje, chcemy wrócić do jakby poprzednich wartości, no to dajemy tego X-a, wtedy wraca do poprzednich wartości. Jeśli chcemy tutaj zmienić to, jakiś rozmiar, to ważne jest to, abyśmy byli właśnie na tej warstwie, gdzie mamy ten obrazek. Także można też zauważyć, że w momencie, kiedy dodałem ten obrazek, tą ikonę, to tutaj stworzyła się nowa warstwa. Wtedy wiadomo, że teraz pracujemy nad edycją tej ikony. Jak przełączę tutaj na background, wtedy nie będę mógł tutaj edytować tego obrazka. Dobra, tak zaznaczam tutaj warstwę z obrazkiem, który dodałem. Następnie, jeśli chcę tutaj zmienić jakby jego położenie, to wybieram, wybieram tutaj narzędzie przesunięcie. Klikam i teraz mogę przesuwać dowolnie. Jeśli chcę zmienić jego rozmiar, to daję edycja, przekształć swobodnie. Można tutaj skorzystać z skrótu klawiszowego Alt Ctrl T, przekształć i wtedy mamy tutaj możliwość zmiany rozmiaru tego obrazka. I tutaj zatwierdzamy, że to jest OK na przykład. Jeśli chcemy zmienić kolor tego, to tutaj na tej warstwie klikamy prawy klawisz myszy, opcję mieszania, nałożenie koloru i możemy tutaj sobie dowolny kolor jakiś ustawić.
Dajemy OK i mamy kolor ustawiony. Mamy też możliwość na przykład dodania gradientu. Powiedzmy, tu mamy jakiś, tyle, że wtedy musimy oczywiście nałożenie koloru sobie wyłączyć. No i tu mamy jakiś taki gradient. Domyślnie ustawione, to dobra, może wrócę, żeby było wiadomo, jak go ustawić. Czyli tak, wybieramy tutaj nałożenie gradientu. Tutaj rozwijamy sobie jakby rodzaj jakiegoś tutaj właśnie przejścia. Powiedzmy dam ten. Tu odkliknę. Wtedy widzimy różne inne jeszcze opcje. Odbicie na przykład mamy tutaj liniowe przejście, promieniowe, kąt i tak dalej. Możemy tutaj decydować o kącie tego, że też możemy tu jakoś coś ciekawego stworzyć. Skalę, tutaj w skali akurat nic nie będzie za bardzo widać. Oś X, Y tutaj już prędzej. Kąt, tutaj mamy jeszcze diament, coś takiego. Jeśli chcielibyśmy zmienić kolor tego przejścia, tej, tego gradientu, to klikamy na to i wtedy tutaj mamy taki pasek, tu na dole zmieniamy kolory. Klikam w to dwa razy, raz, dwa i możemy zmienić kolor na przykład. Tutaj sobie przeniosę to, żeby było widać. Tutaj ten błysk, możemy sobie zmienić jakiś inny kolor. Tutaj OK. Tutaj zmienimy kolor sobie na przykład na, na jakiś taki ciemny brązowy. Dajemy OK, OK i w ten sposób mamy taki efekt. Tu jeszcze raz OK i dobra. I teraz chcemy na przykład dodać jeszcze tekst tutaj. Czyli wybieramy narzędzie z tekstem, klikamy tutaj w obszar, to dodaje nam się tutaj nowa warstwa, właśnie gdzie będziemy dodawać tekst i możemy tutaj coś wpisać, jakiś na przykład daro. Klikam tutaj narzędzie przesuń, żeby przesunąć właśnie tutaj ten tekst. Mam tutaj tekst właśnie przesunięty. Jeśli chcę edytować ten tekst, to muszę pamiętać o tym, że muszę mieć tutaj włączoną tą warstwę, czyli to jest bardziej podświetlona. Następnie klikamy tutaj narzędzie tekst i klikamy na to, wtedy możemy na przykład zmienić tekst albo jego kolor. Dajmy OK. Możemy zmienić czcionkę, czyli tutaj rozmiar, czy to jest regularna, czy nawet jakaś inna rodzina. Jest tutaj tych czcionek troszkę, także można sobie coś pokombinować, coś pozmieniać, coś oryginalnego po prostu stworzyć. A dobra, nie zaznaczyłem tekstu, czyli zaznaczamy tekst i powiedzmy co, niech będzie takie coś, takie zwykłe. OK, zatwierdzamy tutaj tym fajeczką Jeśli, jeśli chcemy tutaj trochę zmienić położenie tego, no to tutaj możemy sobie to posterować. Jeśli chcemy większą czcionkę, no to z powrotem narzędzie z tekstem, zaznaczamy tekst i tutaj em, możemy wpisać ręcznie, wybrać tutaj tym suwakiem. No, jeśli nam brakuje skali, no to po prostu ręcznie dajemy sobie dwieście pięćdziesiąt, Enter. Możemy też tutaj kliknąć. Jak mamy tutaj kursor migający, to możemy scrollem sobie właśnie powiększać ten tekst i wtedy bardziej ucelować na rozmiar. Na przykład jeśli chcemy mieć podobnego, podobnej wysokości jak nasza ikona tutaj, daję sobie przekształć, nie przekształć, tylko przesuń. No i w ten sposób na przykład robię takie logo. Tutaj jeśli chodzi o kolor i jeśli chcielibyśmy dodać też jakiś gradient, to też tutaj klikamy w tą warstwę prawy klawisz myszy, opcję mieszania, nałożenie gradientu i podobnie postępujemy. Tutaj nas, mi zapamiętało to ostatnie ustawienie, czyli podobnie jak tu. Także zostawiam tutaj OK. No i mam na przykład takie logo. Jeśli nie chcemy mieć białego tła, bo chcemy mieć przezroczyste, to wystarczy, że tutaj to oczko odznaczymy i po prostu ukryjemy tą warstwę. Te krateczki tutaj nam symbolizują to, że to tło jest przezroczyste. Jeśli chcemy tutaj wykadrować, nie wykorzystaliśmy całe, to zaznaczamy tutaj narzędziem zaznacz, klikam na to narzędzie i po prostu zaznaczam, gdzie będzie obszar mojego loga. Mam tak, później biorę obraz i kadrowanie. Mamy skadrowane elegancko. Jeśli chcemy odznaczyć, bo mamy teraz coś zaznaczone, to klikamy na klawiaturze kontrol D. Wtedy mamy odznaczone i możemy coś tutaj dalej robić. I jak mamy już gotowe, no to po prostu klikamy plik, zapisz, nie zapisz, tylko eksportuj jako. No i tutaj polecam przeważnie na P N G. Jakość może być tutaj na osiemdziesiąt procent, możemy dać też na mniejszą, na siedemdziesiąt procent. Jeśli by ten plik za dużo zajmował, dajemy zapisz i w ten sposób mamy logo stworzone. Teraz po prostu przechodzimy sobie do swojej strony, wybierz logo, prześlij pliki i teraz tutaj możemy tak wrzucić, zaznaczamy, wybierz, daję pomiń przycinanie, no i mam tutaj takie logo, o, tu ustawię jeszcze, żeby było samo. I powiedzmy dla przykładu coś takiego na szybko można stworzyć. Tutaj jeszcze wracając, jeśli masz inną przeglądarkę, możesz również oczywiście te zdjęcia dodać sobie tutaj z poziomu plik, otwórz i umieść. Jeśli dasz otwórz, to, to po prostu otworzy Ci nowy projekt. A jak dasz otwórz i umieść, także po prostu powiedzmy o to, wrzucimy sobie to wtedy w tym samym projekcie nam to umieści. Wezmę tutaj narzędzie przenoszenie, wtedy możemy sobie to przenieść. Tu na przykład to logo ukryć i mamy teraz inny obrazek i taki napis. I tutaj coś na przykład pozmieniać kolorystykę. Kolorystykę również możemy pozmieniać, używając tutaj narzędzia wiaderka, czyli tutaj mamy kolor wybrany, teraz biały, wiaderko biorę i możemy pomalować tutaj. A tu mamy jeszcze informację, że to jest obiekt inteligentny i nie możemy go pomalować. W tym celu musimy tutaj kliknąć prawym klawiszem myszy na tą warstwę z tym obrazkiem i dajemy konwertuj na, nie konwertuj na obiekt, tylko rasteryzuj. I teraz możemy tutaj malować sobie na jakiś tam dowolny kolor. Jeśli, jeśli chcemy, żeby strzałka była innego koloru, no to szukamy sobie jakiś tam inny kolor. To wybieramy tu, musimy dać OK, żeby zatwierdzić ten kolor. No i malujemy, powiedzmy. No i w ten sposób możemy sobie tutaj coś pokombinować, zmienić kolory. Oczywiście edycja, możemy krok do tyłu, krok do tyłu, coś pozmieniać. I jest tutaj bardzo wiele możliwości. Jeśli właśnie chcielibyśmy coś bardziej zaawansowanego, to wystarczy się troszkę bardziej zainteresować obsługą Photoshopa. No ale do takich prostych właśnie projektów jak najbardziej wystarczy ta podstawowa taka właśnie wiedza. Ok, myślę, że to wszystko będzie w tym materiale. Jeśli masz jakieś pytania, to oczywiście wpisz w komentarzu, postaram Ci się jakoś pomóc. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!